Okej. Wow. Ale szybko się zaczyna. Witam, witam serdecznie, z strony Christian, a oto kolejny odcinek z The Evil Within. Oh, shit. Gdzie aktualnie... Telefon, halo? Mamy tu niemały problem, bo nie mamy zasobów praktycznie wcale. Kurde, muszę sobie przyciszyć to na pewno. Pierwsze. Dobrze, chociaż nie strzelają. Dobra. Mogę teraz biec szybko. Tutaj powinna być Kidman. Ale natomiast jej jest pułapka. Nice. Szybko podpalamy. Nie mamy już naboi do tego. Oh shit. Mamy strasznie mało HP, teraz ogarnąłem. I też nie żyjemy, teraz też to ogarnąłem. Ale jeśli mówić szczerze, to jest chyba lepsze, bo chociaż sobie teraz się zresetujemy, no i będziemy mieć full HP. Chyba. Ta, co ja gadam, to jest The Evil Within. Zbieramy i tu jeszcze też będzie trzeba. Ej, sądzę, że teraz się całkiem nieźle uwinęliśmy z nimi. Muszę sobie przyciszyć to na słuchawkach, bo na pewno teraz mam to znacznie głośniej niż wcześniej. Ogólnie naprawdę teraz chyba mam najlepszy okres, ponieważ na Netflixa w końcu wbił mój ulubiony materiał, czyli JoJo, więc będę sobie teraz tego oglądać dużo. Kidman. O, no siema.
Oh, if you hadn't come along.
Jakiś większy, czy...
Save it for later. There are probably more of them around.
Look out!
Kidman, tylko mam nadzieję, że mi pomożesz, bo ja naprawdę nie mam amunicji w aktualnej chwili. Mogę mi co najwyżej tak postrzelać trochę. Uuu. Co ja podniosłem? O, naboje, naboje. To są do strzelby? Nie, to do Magnum. Nice. Każdy nabój jest na wagę złota. Magnum jest giga OP tutaj. Tutaj nie przejdziemy, bo oczywiście... Po co? O. No nie, no nie mówcie, że kolejni.
Tak, kolejni strzelają. Na szczęście Kidman jest lepsza od naszego kolegi ZF-a. Nie trzeba jej leczyć na szczęście. Ej, a, myślałem, że mu strzeliliśmy. Lol. Ale wiecie co? Spróbuję do niego podejść bliżej. Może to coś da. Chociaż co ja wtedy niby będę mógł zrobić? Mam strzykawkę? Mam strzykawkę, czemu ja jej nie używam? Halo, halo. Coś mi tutaj nie gra. Jak strzela wszystkim, chłop. Poczekać, teraz? Padł? To jest ragdoll, więc raczej padł. I muzyka też ucichła, więc na pewno padł. Na szczęście. O rany, ale co jak co, ja takich nienawidzę. W tych strojach SWAT. To jest najgorsze, co mogłoby mi się przytrafić. Dobra, przeładujmy sobie troszeczkę. I póki co sobie posiedzimy tym. Podnieść. Zapałeczki. No nie powiem, amunicja do Magnum by się najbardziej przydała, bo moim zdaniem Magnum będziemy tylko używać na bossów, których jeszcze trochę zostało mimo wszystko.
I'm so glad you're all right. Ever since the church, I...
You were at the church?
Yeah, Joseph and I. He's in bad shape, or at least he was when I last saw him.
What about the boy from the hospital? Leslie?
I found him in a cage. He freaked and ran, though.
No jak zresztą cały czas. Dobra. Co my tu jeszcze znajdziemy? Bo na każdym kroku w zasadzie ten zielony <laughs> żel widzimy. Ale to dobrze w zasadzie, bo chociaż możemy się ulepszać. Co tu jeszcze będzie? Sery dusza eksploratora. Coś tu? No tak średnio. No to idziemy tam do drzwi chyba jedynie. Co chcę, ale w ogóle sądzę, że teraz bym sobie z chęcią walnął taki maraton giercowania właśnie w The Evil Within.
I think we've all been seeing strange things.
Ponieważ chciałbym
Have you been having any nosebleeds, headaches?
sobie skończyć to jak najszybciej.
No. Why?
Nie z tego powodu, że już tego nie chcę nagrywać, ale po prostu tak mnie to wciągnęło.
Joseph was. It's like he was turning into one of those things.
Maybe it doesn't affect everybody.
Może. Może nie masz racji albo masz? Trudno. 12 tysięcy. Wow, cześć. 1000 żelu, nice. Czekajcie, tam nie możemy i tak nic zrobić. Kurde, szkoda, że nie możemy tego z buta otworzyć. O, cutscenka. Coś musi być na rzeczy.
Oho, znowu pewnie dostaniemy jakiegoś, kurde, urazu głowy. Tak jak myślałem. Wow, z Sebą coś się dzieje nie tak.
No. Not me.
O nie.
Sebastian?
Seba.
What is...
Kurde.
Stay back.
Tylko nie strzelaj do nas. Kurde. I to tyle by było z naszej współpracy z Kidman. No. Ciekawie. Czyli, że motyw w tej grze jest taki, że mamy dwóch kumpli, z którymi, nie wiem, widzimy się co jakiś czas.
What is this?
I tyle.
Did you shoot me?
You started turning into a monster. You attacked me. I'm sorry, but you're tainted now.
No to racja.
He might try to stop me through you.
Wait, what are you talking about? Shit!
No i super, no. Zostawiła nas. To teraz pytanie, którędy mamy przejść?
Get it open. Get it open. Get it open.
Leslie!
Leslie? Leslie, is that you?
To ty? Ale dobra, przez chwilę byliśmy tym potworem, natomiast teraz już jest git.
Leslie, that's good. Just a little more.
Dawaj Seba. Haj.
What is it? Ruvik?
Help, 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 help,
Hey!
No Jezu, no i znowu ucieka, no kurde. A co z tymi drzwiami jest w ogóle? One są jakieś 10-tonowe, kurde? A nie, dobra, sorry, były zastawione, przepraszam. My bad, my bad.
Leslie?
Punkt kontrolny, nice. Dobra. Trzeba odpalić to. I idziemy. No kurde.
I'm getting tired of playing games.
Tylko mnie nudzi. O nie! Ja wiem, gdzie my jesteśmy. Ja wiem, gdzie my jesteśmy teraz. Cholera. Uwaga, opary łatwopalne. Uwierzcie mi, teraz nie chcemy z niczego raczej strzelać. Jedyne co to najwyżej bełty, sądzę. Że się przydadzą. Ale to na pewno nie wybuchowe. Musimy teraz uważać.
I spróbować jakoś przejść bez szwanku, ponieważ jak tutaj strzelimy, to to będzie nasz koniec. A mamy niestety tych gorszych przeciwników tutaj. Ja mam nadzieję, że nie przejdzie do mnie, tylko zrobi sobie kółeczko. No dawaj, zawracaj się. Dzięki. Wow. Mam teraz pewien problem, ponieważ oni we dwójkę się zapętlili. Wow! Dobra, szybko na górę. Okej. Z tą dwójką sobie dałem póki co radę. Teraz gdzie? Tutaj? Gaduję, że to się zaraz otworzy i mi pewnie kogoś da na łeb. Albo raczej nie. Muszę korzystać z tych buteleczek teraz. Dawaj, podejdź tu ktoś. Rzuciłem butelkę. Tak to powinno działać najwyżej. Mam jeszcze jedną rzucić, czy jak? Nie wiem, gdzie oni są, naprawdę. A. No, to fajnie, dopiero teraz się pojawił. Dobra. Abym jakoś drugiego teraz nie ogarnął sobie. To było słabo. Uuu, naboje do snajperki. Próbuję sobie jakoś tak poprzechodzić tutaj bokiem. Tam widzę jednego, ale on jest chyba za tą siatką.
Ta dwójka sobie je. Fabryczna karta klucz. A, to z tego jest, dobra. Do tej dwójki raczej nie chcę podbijać, bo to się źle dla mnie skończy najwyżej. A możemy natomiast... Wow! Dobra. Sobie przejść tędy, nie triggerując ich. To to na pewno. I tutaj tego użyć. Dobra. I oby to było na tyle z tymi oparami. Bo inaczej się wkurzę. Seba w tej grze bez jakiegokolwiek pistoletu albo broni palnej to nie jest Seba jednak. Joseph! Przed chwilą mieliśmy Kidman, teraz mamy Josepha, nice. Widzę, że tam jest już przejście na ten. Na kolejny rozdział. Więc najpewniej zaraz będziemy mieć znowu styczność z jakimś monstrum. Co jest zajebiste. Dobra, spójrzmy tutaj. No dużo wody, no to wiadomo, co tu będzie raczej, no. Sejwuś! Hop. Daj notatnik. Tutaj znowu wody więcej. Okej, pamiętnik Sebastiana. Jej charakteru nazwałbym ją zimną rybą, trzymaj na dystans. Okej. No i mamy sejwusia, do którego w sumie wbijemy, sądzę. Wow! <laughs> No teraz to w zasadzie naprawdę mieliśmy tam wbić. Prison Post. Co? Coś nowego. Śledczy zaginął. Okej. Czyli to jest w sumie ciekawe, bo tutaj ciągle dostajemy nowe info.
Have you forgotten something?
Wiecie co? Jeszcze się wrócimy. Tylko tam. Tylko czemu nie możemy tego szybciej otwierać? Kurde, chciałbym to szybko załatwić, żeby mi odcinek nie uciekał. Dobra, inaczej. To weźmiemy sobie. Mamy jeden kluczyk akurat. A, to sobie otworzymy to, co nam tu zostało właściwie. Weźmiemy sobie bełty jeszcze. Tworzymy... O, to jest ostatni. Zielony żel. Nice, chociaż tyle. 7000, uuu. Uhu, nice. Dobra, i się ulepszymy w takim razie.
Wiecie co? Zróbmy właśnie z Magnum może... O, to przede wszystkim sobie ulepszę. Mogę coś w ogóle do Magnum dać? Nie, Magnum... Kurde, za mało mam. Do zapasów. Do Magnum też nie mogę tutaj dać. Amunicja na strzelby. Strzykawki 2 na 3. Amunicja do snajperki. Amunicja do Magnum, kurde. Do strzelby może weźmy, sobie ulepszmy. I póki co to będzie tyle. Sądzę, że ta strzykawka to był bardzo dobry pomysł, ponieważ no aktualnie strzykawki no to nie odnawiają nam aż tyle zdrowia. Dobra. Mamy nowe. No i lecimy z powrotem, co nie? Szybka akcja. Ale spokojnie, ta gra jeszcze ma dużo rzeczy do zaskoczenia nas, więc przygotujcie się na ciągłą dawkę wrażeń. Serio. Bo ja, no mówię, no ja oglądałem sobie gameplay tylko raz tej gry. No i częściowo może wiem, co tu się dzieje, ale to naprawdę tylko tak częściowo, że no super, tyle amunicji i żadna do Magnum, no super. Szkoda. No i mimo wszystko dalej nie pamiętam w zasadzie, co tu się bardziej działo. Wiem tylko, że teraz musimy się tam dostać, ale to wiadomo jest oczywiście. Na szczęście póki co możemy już tutaj sobie na luzie strzelać. Tylko mam na razie jeden nabój tylko do strzelby, więc sądzę, iż lepszym wyborem będzie tutaj rewolwer. Mordo. Nie próbuj. No poważnie odpalił ten dynamit. Dobra, na szczęście szybciej wybucha. Dobra, kolejne zapałki. A, to w sumie mogłem użyć tych zapałek na nim. Kurde. Schowaj się. A właściwie ukryj. Okej. To sobie rozwalimy. Dobra, to nie wygląda na pewno stabilnie. Kurde, ale musimy chyba po tym przejść. Zakład, że to się rozwali. A jednak nie. O dziwo. Serio byłem przekonany, że to się rozwali zaraz. Dobra, ale w takim razie co mamy tutaj dalej?
Już mamy Josepha. A, rozdział 11, koniec. Ej, nie sądziłem, że to będzie takie po prostu hop siup i tyle. Serio, zapomniałem o tym. Dobra, czyli że 11 póki co jest chyba najsłabszym rozdziałem moim zdaniem. Czyli lecimy od razu w kolejny. I kolejny będzie dosyć mocny teraz, sądzę, bo akurat to pamiętam, to było.
Thank God you're all right. How did you get here?
It wasn't easy. At least I haven't had any more episodes.
I wish I could say the same.
Hey, I think I might have found us some transportation.
No.
This thing gonna run?
Only one way to find out.
Kidman jednak wróciła.
What are you doing? Answer me.
Nie bez powodu. No właśnie. Szybko przytupem zaczynamy. Nice. Za to właśnie cenię tą grę. Uhuhu. Jezu, toż to cholerstwo wygląda jak połączenie pająka i Urgota z ligi. No właśnie. No i to tyle by było chyba z naszego środka transportu.
Damned if I'm going to die in here.
Dokładnie. Co mamy tutaj? Strzykawkę, to i to. Wow. Mogę jeszcze? Nie, nie mogę. Jedno wystarczyło? Nie no, to... Rewolwer. Teraz się bardziej przyda. Spoko jest to, że zostawiają amunicję, ale ty byś mógł tym nie bujać. Dobra, dostał. Ale jest to jeszcze nie koniec z nim. Wow, ile ammo! Kolega dalej za nami podąża. Co? Nie wiem, do niego się chyba na razie nie opłaca nawet strzelać, sądzę. Dobra, jeszcze mamy coś tutaj? Chyba jedynie do tego. Rewolweru.
O, ho, ho. I rozwaliliśmy go póki co. A właściwie sam się rozwalił, bo wywalił się głupi debil.
I don't know how long we'll be safe here.
Bardzo krótko ci powiem od razu. Oj, bardzo krótko, kid.
Now what?
No właśnie.
Sebastian, they're above us! Watch out! They've got dynamite! One down!
Dobra, jednego mamy już ze sobą. Wow, ten w ogóle spadł do nas. Nie no, mamy dużo amunicji, więc sądzę, że możemy sobie do nich teraz postrzelać. Jeszcze idą? Jeszcze idą.
Enemy to the right!
O nie, tylko nie tamten. Ale nie, on nie jest tym nieogarniętym, dobra. Ten ma snajperkę w ogóle. Fuck. Czemu to? Dobra, ja zostawiam to strzelanie dla nich, naprawdę. Coś tu nie pyka najwidoczniej dla mnie.
Get to cover. They're shooting.
Mogę co najwyżej rozwalić to. Wow! Nie wiem, jak do nich strzelać za bardzo. Dobra, ten spadł. Tamten wstanie. Czy raczej nie? Wstaje.
More of them on the move.
Don't get rattled.
He's down.
Trochę ich tu jest.
Good night.
Wow! Ej no! Ja się muszę odsunąć od kolegi. Dobra, dzięki.
On top of us!
No. No, nie mogę. Przed chwilą mi kursor nie działał, co jest?
More of them!
Dobra, walić to. Au! O ty cwaniaczku. A, fajnie. Szybko strzykawa. Muszę sobie jednak zamienić Magnum póki co. Na bossów tylko ich przyszykuję sobie.
O, nice. Nie wiem, jak to się udało, ale nawet spoko. Możemy w końcu jechać, guys.
Leave these ones to me.
Dobra, że niby tamten sobie z nimi poradzi. Nie no, my też musimy im pomóc. Uuu. To co, możemy ruszać dalej chyba, sądzę.
That was a close one.
Dobra, na szczęście Kidman jest tutaj wyrafinowanym kierowcą, więc zaraz tutaj odjedziemy na luzie. Kolejne naboje. To jest akurat spoko, bo ich jest tutaj mega dużo tych naboi. Tylko że chyba... Wait. O Boże, 8 do strzelby, nice. Pod czwórką, 5, wszystko przeładowane, okej.
Keep us to the left up here.
Słyszycie to? O, no właśnie. Wrócił kolega. Wow. Jak najbardziej z tej strony trzeba się trzymać. Czy właśnie mnie... Tak. Wow, co tu się właśnie wydarzyło? A ja nie mam healingu. To trochę tak ciężko wam powiem. Dobra. No moje HP nie wygląda za dobrze. Ej, ale Joseph, zastrzel to! Zastrzel to! O, strzykawka, nice. To akurat się nam przyda aktualnie. Chyba że... Dobra, zdążyłem. Bo póki co mam HP, same się odnawia. Dobra, teraz możemy. Bo podeszłem za blisko, więc się boję. Teraz możemy też się strzelić. Dobra, jedź, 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 jedź.
Keep this thing moving!
Nice. Trochę rzeczy nazbieraliśmy sobie teraz. Między innymi... To Magnum w ogóle mam ile amunicji w takim razie? No super, jeden.
Kurde, jak zasuwa ciągle za nami. Pajęczak jeden. Oho. No proszę. Uuuu, jak dostał. Odblokowano <laughs> osiągnięcie, arachnofobia, nice. Okej.
Where are we heading, Joseph?
I've got a theory. We seem to be moved around an awful lot. Almost as if by someone's will. So it's nearly impossible to get any sense of the geography around here.
No trochę.
But the light, Beacon Mental Hospital, it's always in the distance. This thing you found me hooked up to, I've seen it in more than one place.
Yeah, so have I. It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure.
The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to be closer to the lighthouse. It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it.
So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital.
Exactly.
Nice work, Detective.
The right side looked like it led more directly toward the hospital.
Czyli, że lecimy wprost. O!
Joseph, no!
Joseph! Nie! Co jest?
Just get us out of here.
There's an ambulance there. There might be some kind of first aid. I'll go.
No, I'll do it. Don't let any of them on board.
Czyli teraz musimy wziąć rzeczy, żeby pomóc dla Josepha. Okej. Ale wiecie co? W tym momencie my sobie zakończymy odcinek, ponieważ ma już pół godziny i nie chcę po prostu ich przedłużać, więc póki co mam nadzieję, że wam się film spodobał i będziecie czekać na kolejne materiały. Więc cóż, dziękuję, do zobaczenia, cześć.
Jack it up.